Czy kombinatoryka na maturze jest trudna? Mamy tutaj do policzenia, ile jest wszystkich liczb naturalnych pięciocyfrowych nieparzystych, w których w zapisie dziesiętnym występują wyłącznie takie oto cyfry i w jaki sposób to zrobić. Przede wszystkim uświadamiamy sobie, co my tutaj mamy, czyli liczby pięciocyfrowe, więc możemy sobie narysować pięć miejsc, no na każdą cyferkę. I mamy tutaj mieć liczbę nieparzystą, a po drugie możemy używać tylko i wyłącznie takich cyferek. No to zobacz, skoro ma być nieparzysta, to co musi być na końcu? No na końcu musi być cyfra nieparzysta, tylko taka liczba będzie parzysta. No to z tych, jakie mamy nieparzyste, no tylko i wyłącznie jedynkę oraz trójkę, więc na to ostatnie miejsce możemy wpakować sobie albo jedynkę, albo trójkę, czyli na ile sposobów? Możemy to zrobić na dwa sposoby i w każdą taką kratkę wpisujemy, na ile sposobów możemy tam dać cyfrę. No to zobacz, pozostałe miejsca wstawiamy sobie dowolnie z tych, tylko jedna rzecz, musisz uważać na miejsce pierwsze, no bo na miejscu pierwszym nie może być zera, bo gdyby tutaj było zero, no to już nie będziemy mieli liczby pięciocyfrowej, czyli na pierwsze miejsce nie może być zero, więc jedna z tych trzech pozostałych cyferek, albo jedynka, albo dwójka, albo trójka, czyli tutaj dajemy na trzy sposoby, a w każde pozostałe miejsce już może być totalnie cokolwiek. Już mamy gwarancję, że tu nie stoi zero i już mamy gwarancję, że ta liczba będzie nieparzysta, więc tutaj wpisujemy sobie totalnie dowolnie, mamy cztery liczby do wyboru, więc wpisujemy sobie cztery, tutaj cztery i tutaj cztery i jak to sobie wpiszesz, to te możliwości wszystkie sobie wymnażasz. Jak sobie wymnożysz trzy razy cztery razy cztery razy cztery razy dwa, to wyjdzie Ci trzysta osiemdziesiąt cztery, to jest nasza odpowiedź, mamy odpowiedź B.